Podstawową normą jest konstytucja, normą prawną, przepisem prawa, przepisami prawa są normy zawarte w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Żadne prawo europejskie nie może być sprzeczne z polską konstytucją. Każdy student prawa o tym wie i zaklinanie rzeczywistości czy wypowiedzi pseudoautorytetów nie zmienią tej rzeczywistości konstytucyjnej. Oczywiście możecie zrobić, szanowni państwo, to, co zrobił Sejm PRL w 1976 roku, wpisać sobie do konstytucji, że normy prawa europejskiego są normami nadrzędnymi nad polską konstytucją i wtedy tak będzie. Możecie to zrobić. Ale to proszę zmienić konstytucję. Zachęcam was już po raz któryś. Zmieńcie polską konstytucję, jeżeli macie taką większość. Ale dopóty tego nie zrobicie, podstawowe normy prawne znajdują się w polskiej konstytucji. I żadne prawo europejskie nie może być nadrzędną normą, nie może zajmować norm nadrzędnych nad polską konstytucją.